Dziś to historia pewnego zawodnika M M A i K S W, którego historia upadła całkowicie. Destiny to słowa zdrady i bólu i cierpienia, które są dobrze dzisiaj znane. Ten zawodnik to dobrze znany dzień i w dzień. Boksował się z workiem, napierdalał tego worka, aż pękał i się rozpruwał. Nigdy się nie poddawał, chciał być najlepszy, sześciokrotny mistrz świata. Lecz niestety kariera jego upadła. Już w dwa tysiące roku spadł na dno, lecz powstał z kolan i odrodził się. I odrodził się. Chciał być dobry, chciał być najlepszy, chciał pokazywać, że umie się boksować, że się nie boi nikogo, że każdemu pokaże, kim tak naprawdę jest. Ale niestety Bóg go wcześniej zabrał do siebie. Dzień i w dzień sterydy, amfetamina, wszystko co było możliwe. Nigdy nie chciał się poddawać. Każdy worek, każda minuta potu, każda minuta krwi rozlanej z jego rąk, z gołymi pięściami walczył i nie poddawał się. Na ulicy spotykał swoich rywali, każdemu w zęby przypierdalał z całej siły, bo chciał być najlepszy. A niestety przyjaciele okazali się bezlitośni. Okazało się, że prawdziwej przyjaźni nie ma. Doszło do takich momentów, że nawet dziewczyna od niego się odwróciła. Miał już dość tej adrenaliny, tej rutyny, która go napędzała. Przychodził do domu o nocach. Ona się pyta, co ty odpierdalasz, czemu posiniaczony, czemu w ranach, czemu nogę masz poharataną, czemu ci się krew kreje. Dlaczego tak wyglądasz, dlaczego mnie tak ranisz, jestem twoją żoną. Przecież jestem w ciąży, nie możesz mnie teraz tak zostawić. On mówi, daj mi szansę, wstanę na nogi, wygram walki, zarobię pieniądze, będziemy żyć jak w raju, to nasze życie wspólne dzisiaj będzie. Ona powiedziała, wybieraj albo ja i dziecko, albo wypierdalaj z tego domu. Nie chcę widzieć kogoś, kto przychodzi obijany, cały w krwi, do chałupy, o nocach. Pamiętaj jedno, żono moja, że cię kocham, że zawsze z tobą będę, nawet jeśli zrobisz aborcję lub kurde, oddasz komuś moje dziecko, to nadal cię będę kochał, bo jesteśmy już dwadzieścia lat ze sobą. Zawsze cię będę kochał, nigdy się nie poddam, jak ktoś cię skrzywdzi, to go zapierdolę, że w trumnie wyląduje w trzy minuty.
A mojego syna i tak będę odwiedzał albo córkę i będę utrzymywał kontakt z nimi. Zawsze będę cię kochał. Moja żono, kocham cię ponad wszystko. Chcę zawsze z tobą być, mimo walk, krwi i potu.